Ten, kto potrafi zachwycać się samotnością, albo jest dziką bestią, albo Bogiem. I wiesz co? To jest komplement. Ludzie uciekają przed samotnością, boją się ciszy, boją się własnych myśli, muszą mieć kogoś obok, żeby poczuć, że istnieją. Scrollują, dzwonią, gadają o niczym, bo jeśli zostaną sami, nagle odkrywają, że nie znają siebie i to ich przeraża. A ja ci powiem prawdę, samotność jest lustrem. Ona pokazuje, kim naprawdę jesteś. Bez lajków, bez tłumu, bez potwierdzenia z zewnątrz. Samotność buduje, oczyszcza, wypala to, co nie twoje. To właśnie w ciszy rodzą się największe decyzje, najodważniejsze kroki, największe metamorfozy. Bo dopiero gdy przestajesz zagłuszać swoje życie innymi ludźmi, zaczynasz naprawdę słyszeć siebie. I teraz pytanie, kim chcesz być? Owcą, która potrzebuje stada, żeby nie zwariować, czy lwicą, która zna swoją wartość i potrafi iść własną ścieżką, nawet kiedy jest sama? Jeśli czujesz, że to do ciebie, wbijaj do mojego wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni. Właśnie tam budujemy siłę, pewność siebie i niezależność.